Dawid, czy czujecie już w nogach trudy tej rundy?
Ja osobiście nie. No, ja bardziej czuję niedosyt ze względu na to, że zdobyliśmy tak mało punktów i zajmujemy to <laughs> miejsce.
To, że gracie z Olimpią na sztucznej nawierzchni, to jest dla was minus? Będzie wam się ciężko grało?
Nie, no, mi się wydaje, że nie. Teraz cały tydzień trenujemy tutaj na ulicy Poturzyńskiej, że specjalnie przygotowujemy się pod to spotkanie i myślę, że boisko będzie dla dwóch drużyn takie samo.
W pierwszym meczu sezonu zremisowaliście 1-1. Czy tym razem remis będzie dla was jak porażka? Czy zaakceptujecie taki wynik?
Nie, oczywiście, bo remis jest porażką. My jedziemy tylko po 3 punkty. Tak jak w każdym meczu próbowaliśmy grać o 3 punkty z różnym skutkiem, no ale chcemy wygrać ten mecz.
Jak wygląda atmosfera w drużynie?
No a właśnie atmosfera no, nie jest najgorsza. No, wiadomo, każdy jakiś tam czuje niedosyt na gierkach, są nerwowe spięcia przez to, że zajmujemy to miejsce, a nie inne. Każdy jest ambitny i chciałby walczyć o wyższe cele.